dziewiętnaste miejsce przypadło drużynie Burnley prowadzonej w tym sezonie przez Seana Dyche'a. Zespół, który jak wiemy przed sezonem nie zrobił praktycznie żadnych dużych ruchów transferowych i ostatecznie kwota przeznaczona na pensje zawodników w Burnley była najniższa w całej Premier League. Tak więc zespół zbudowany za najmniejsze pieniądze zdobył trzydzieści trzy punkty w sezonie. To naprawdę jest solidny dorobek, zważywszy na to, jak nisko, jak słabo z funduszami stał zespół z środkowej Anglii. W przypadku Burnley najlepszym elementem sezonu, takim najbardziej lśniącym, najbardziej wyróżniającym się, to przede wszystkim dwumecz z Manchesterem City oraz wszystkie te spotkania, które miały miejsce na Turf Moor, bo naprawdę atmosfera, pomimo tego, że stadion nie do końca był wypełniony w większości meczów, była sielska i fani Burnley naprawdę mogli cieszyć się z tego niecodziennego święta. To nie jest, Burnley to nie jest zespół, który ma jakieś wielkie zasoby finansowe, żeby odbijać się od tego Championship i wracać od razu do Premier League, ale ostatecznie w tym sezonie każda sobota, każda niedziela na Turf Moor to było święto w Burnley, w tym środkowoangielskim mieście. Tak więc to trzeba podkreślić. No i przede wszystkim, tak jak powiedziałem, ten dwumecz z Manchesterem City dwa do dwóch na Etihad Stadium, gdzie co prawda George Boyd strzelił bramkę ze spalonego, ale ogólnie zespół Seana Dyche'a, The Clarets spisali się bardzo przyzwoicie. No a wygrana jeden do zera również po bramce George'a Boyda i ten fenomenalny występ ówczesnego e, piłkarza meczu Danny'ego Ingsa po prostu ustawił e, tą rywalizację z The Citizens i pokazał tylko, na co stać drużynę Seana Dyche'a, jeżeli odpowiednio się zepnie i zmotywuje. E, najsłabszy moment sezonu, no to jest jedenaście pierwszych spotkań, w których Burnley nie potrafiło wygrać i myślę, że to też po części ustawiło ich sezon i nastawiło ich na tory, które prowadziły do walki o utrzymanie, nic poza tym. Tak też wyglądał sezon Burnley, ciągła walka, ciągły stres i ciągłe nadzieje na to, że być może się uda. Gwiazda sezonu tutaj też, tak jak w przypadku Queen's Park, nie ma żadnej polemiki. Najlepszym piłkarzem sezonu był według mnie i według wielu Danny Ings, który już, jak wiemy, znajduje się w szeregach Liverpoolu, to znaczy zasili Liverpool na pewno w przyszłym sezonie będzie reprezentował The Reds. Zawodnik, który gdyby nie zaciął się gdzieś tak w trzech czwartych sezonu, to być może Burnley byłoby w innym miejscu i drużyna ta byłaby poza Relegation Zone, no ale ostatecznie drużyna Burnley spada, Danny Ings już znalazł sobie inny klub, to tylko pokazuje, jak bardzo duże wrażenie zrobił na wszystkich na wyspach i nie tylko na całym świecie Danny Ings w tym sezonie. Najsłabszy zawodnik sezonu to bez wątpienia Lukas Jutkiewicz. dwadzieścia pięć spotkań, trzy miliony funtów zapłaciło za niego Burnley, a Lukas Jutkiewicz nie zdobył ani jednej bramki. No to jest chyba taki typowy napastnik na Championship, który na Premier League jest jednak stosunkowo za słaby. Ocena menadżera tu mogę być trochę kontrowersyjny, ale wydaje mi się, że Sean Dyche zasłużył na dobrą ocenę w tym sezonie, pomimo tego, że wielu krytykuje Dyche'a za to, że nie potrafił zmobilizować drużyny na początku do tego pierwszego zwycięstwa, ale ostatecznie jednak cały sezon prowadził bardzo solidnie. Burnley nie miało takich dewastacyjnych porażek jak na przykład Queen's Park Rangers na Etihad Stadium Raczej trzymało fason i prezentowało się naprawdę przyzwoicie. Chwalili Burnley zarówno Arsene Wenger, chwalili tacy menadżerowie jak Jose Mourinho, jak Louis van Gaal. Tak więc słowa poparcia od takiej elity menadżerskiej pokazują tylko, jak dużą robotę zrobił Sean Dyche. W mojej ocenie ocena siedem na dziesięć jak najbardziej nie będzie przesadą. Pomimo tego spadku, który wróżyli praktycznie wszyscy przed sezonem w drużynie Burnley, zrobił naprawdę dobrą robotę Sean Dyche. Najlepszy transfer sezonu to trzy miliony funtów wydane na George'a Boyda z Hull. Szkot zrobił naprawdę przyzwoitą robotę na tym lewym skrzydle, zdobył parę bardzo ważnych bramek i ogólnie wyróżniał się wśród zawodników Burnley. Tak więc akurat w tym przypadku udało się drużynie Burnley za małe pieniądze zrobić naprawdę solidny transfer. Młody piłkarz z potencjałem w drużynie Burnley, może nie do końca już taki młody, Kieran Trippier, dwadzieścia cztery lata, ale jest nim zainteresowany Bournemouth. Swego czasu był też zainteresowany Tottenham, zobaczymy, jak jego sytuacja się rozwinie. W każdym razie prawy obrońca Burnley w tym sezonie grał naprawdę na miarę swoich oczekiwań i czasami nawet ponad to w meczu z dobrymi czołowymi zespołami. Nie czuł respektu wobec rywala, grał jak równy z równym i to właśnie sprawiło, że Kieran Trippier wpadł mi w oko w tym sezonie i uważam, że jest to także zawodnik do wyróżnienia i zawodnik wciąż z potencjałem, bo jak na prawego obrońcę dwadzieścia cztery lata to jest wiek według mnie bardzo dobry. Nadzieję na przyszły sezon? Podobnie jak w przypadku Queen's Park Rangers, będzie to walka o powrót do angielskiej elity. Burnley ze względu na te niskie płace oferowane swoim zawodnikom zachowało nieco stabilności finansowej, więc nie będą miały takiej huśtawki jak w przypadku drużyny z Queen's Park. Nie będzie trzeba się silić z kontraktami, większość zawodników to nie były gwiazdy i spokojnie przyjmą pewnie ten los przyszłosezonowy, czyli grę w Championship, w związku z tym nie będzie problemów z utrzymaniem kadry. Dostaną jeszcze te spadochronowe środki, tak zwane, które zawsze są wypłacane drużynie, która spada z Premier League, żeby szybko się nie stoczyła. W każdym razie mogą się liczyć w walce o utrzymanie, ale ja jednak przewiduję drużynie Seana Dyche'a środek tabeli. Zobaczymy, czy sam Sean Dyche jeszcze będzie w przyszłym sezonie w Burnley, ale myślę, że to jest akurat taki menadżer z taką pozycją w klubie, że nie będą się go chcieli pozbyć, a Sean Dyche pewnie wyznaczył sobie wizję powrotu do Premier League. Zobaczymy, jak to będzie wyglądać w przyszłym sezonie, jednak przewiduję miejsce gdzieś w środku tabeli Championship.